Siemanko, ja jestem Bertes i witam was w pierwszym odcinku z serii Zagrajmy w Portal 2. Tak, po tym jak skończyłem super szybką serię z portala 1, czas się wziąć za portala 2. Tak, bierzemy nowa gra. Komunikat oczywiście od początku. Zauważyłem, że Steam mi przywrócił save z poprzedniego systemu, bo dopiero co portala zainstalowałem. Nawet jeszcze nie uruchamiałem go. I teraz musimy sobie pograć, więc.

Ok, yeah, yeah, czuję się taki super, chociaż. No, no, chociaż no, grafiku to nie zadowala. Którym się to przybliża? U. Muzyczka! Jeeee! Yeah! Fuck! Wczułem się. Now, Dobra. Na no, łóżka nie, ja tu mi się fajnie biega. Dobra, wracamy. Spich, spich, spich. 9, 9, 9, 9, 9, 9. ale burdel! Nie, nie ma mnie. Nie ma mnie, nie ma mnie. Nie nie. I sąd, i sąd. Trochę prywatności. Jakiś zboczenie z mi się dobija. Jestem. Haha, hmm. się Co? Okropnie. Okropnie no, wygląda, OK. Ja się zaraz wyrwę z tego. No? Szukasz? Pach... Zostawiasz mnie tutaj? O, fak No, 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 senjor. O, fak O, fak W którym się kuca? nie da się kucać. No słyszę cię

o nie, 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 nie

At least you're a good jumper. Go. So you got that, you got the, jump go. on the side. Um, Just do your best <coughs> and I'll meet you up ahead. Okay. That's uh the -huh. spirit. Ouch. Hello. And, again, Hello. and again, welcome to the Aperture Science Enrichment Center. Nuts. No we are currently experiencing technical difficulties due to circumstances of potentially apocalyptic significance beyond, <coughs> beyond our control. However, thanks to emergency testing protocols, testing can continue. These pre-recorded messages will provide instructional and motivational la, la, support la, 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 la. so that science can still be done even in the event of environmental, social, economic, or structural collapse. The portal will open and emergency testing will begin in 3 2, two one, 1 go. Hey, неважно. Otwarte dla mnie. No, oh. uh. Jak pamiętacie to te pokoje pierwsze co są tutaj są identyczne jak w portalu 1, bo jesteśmy właśnie w tym samym miejscu. Tylko trochę rozwalonym. Nioch oh. Blados trochę... Przy rozpieprzaniu się rozpiepszyła też inne rzeczy. Winda! To winda. No cześć. Hopper to... <noise> Chciałem to powiedzieć jak klocuch przez chwilę. Ale się wstrzymam. Jak nie wiesz kto, to nawet nie sprawdzaj. You your neck, relax, Ciecz! Po szyi! Bukakeszu! No nice. Tutaj chcę kostkę Dobra, o tu jest portal, okej okay. Nioch, chodź Gdzie ze mną Ehm. Um, wait a moment, moment, moment Ha! Wtedy nam się samo otwierała. teraz muszę zapieprzać Teraz poproszę tutaj Dziękuję Because of the technical difficulties we are currently experiencing, your test environment is unsupervised. Take a moment to write down the results of your test An Aperture Science Reintegration Association for an interview when society has been rebuilt. <laughs> ciemno, ciemno. Let's Kaman O się, ła Mordor O, to... <laughs> chyba cię wyciała w kuszeniu. Hmm. Drugi pokój O sie ma. Miłem Cię dokopać mi ostatć. No jest, mogę, mogę, nie mogę, mogę, i mogę, i mogę. Wow, nie było. Szukałeś mnie. No się ma. O tej Nie widzę. Nie, nie lubię. Cię. On chciał mnie zabić. Nie, yeah. jak Cenzura. O, to ja. Ciastko. To GLaDOS. Oferuje mi ciastko. No, cześć. Dobra, idziemy stąd. Nie będę się bawił w historyjki o mnie. Ja chcę to pudełko. Chodź. zostaniesz moim przyjacielem. Nie, nie chcę zostać. No, co za wredne. Nic tu nie chcę zostać moim przyjacielem. Jak to tak? Some emergency testing may require prolonged interaction with lethal okay. military androids. Rest assured that all lethal military androids have been taught to read and provided Yay. with one copy of the laws of robotics. Siema. To share. Good. If you feel that a lethal uh, military android okay. has not respected your rights to the laws of robotics, <laughs> please note it on your self reporting form. A future aperture <gasps> science nadal. entitlement associate will initiate the appropriate grievance filing paperwork. Ty po raz dziesiąty, milionowy. Nie wiem po co to logo, mogłoby się zatrzymać takie jak w portal 1 na windzie. I sweet. Nie, kolejny lago, niebezpieczny. Smooth yeah, Jazz Powinienem kamerkę tutaj dawać. To był dance. Prawie. Co patrzysz? Ten pokój też był w portalu 1C. I ten też był w portalu 1C. Było sweet, nie. Sweet, aż nie. Fak, nie tak, nie tak. Ha, chodź. A teraz chodź. <laughs> Whatever My guy Because good. this message is pre-recorded, any observations related to your performance are speculation Ooh, on our part. Ouch. disregard any undeserved compliments. I need some shadow, okay Secret My pleasure unreason. Nie lubię matematyki. Nie, nie, nie patrzy się w to. Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Uciekam. I hop, do windy. Hop. Kurde, znowu. Znowu za wcześnie. Fuck. No, nie znowu ładowanie. To ładowanie mnie dobija. Ale spoko. Da radę przetrwać. if the enrichment center is currently being bombarded with fireballs, please avoid unsheltered testing areas. wherever a lack of shelter from space debris does not appear to be a deliberate part of the test. Okej okay. Ale, ale, ale. O, dobra. Nie było pytania. Kostka Rubika. Co on tam robi? <ścoughs> chodź. Chodź. Dobrze, dziękuję za schody. To było bardzo miłe. No fak I chodź. No, mega. To robi nam... Most. Dobra, to poproszę tak. Ups, nie tak miał być. A nie, dobrze. Udało się. Myślałem, że jakoś inaczej wystrzeli, ale jest gitarka i lecimy z tym kaksem, panowie i panie. Hops. Well done. Well done, yeah. Miłe testy. No. All Aperture Science personality constructs will remain functional in apocalyptic low power environments of as few as 1.1 volts. Waldemar Waldemar say

No fuck. tak so close. Gdzie jesteś, mój No to... Na Wrocław, panowie Huuu, yeah okay. Dziękuję, you ładnie ładnie poszło testing is the future, And the future OK. rozumiem Poproszę w portal Nioch Wow Come to daddy e, tylko, tylko, tylko gdzie ja to mam dostarczyć? Wow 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 Nie, nie, nawet nie myśl mi uciekać Chodimy sobie stamtąd Prosto w dziurkę Nieważne <laughs> nie Wracę to tutaj Okej okay. Nioch Czy się uda? Fak Nie no. Negus Hop Teraz się uda Tak Dobrze Nie, nie jestem stary, nie jestem ograniczony umysłowo i nie jestem napromieniowany Prymitywnej <grym> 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 Tak, nie, nie wrócę. Jestem super utalentowany, super inteligentny i przejdę te wasze testy. Okej. Okay. Dajesz mi, dajesz mi, dajesz. E, nie, to, to, to źle zabrzmiało, że mi dajesz, ale. Nie, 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 nie. lecimy dalej. Hmm. Hej! A Chodź. Oh, brilliant! You, did find yeah, oh, they, they, you know what? It just goes to show people with brain damage are the real heroes in the end, aren't they? At the end of the day, brave. Pop a portal on that wall behind me there, and I'll meet you on the other side of the room. Hey, amigo. Okay, good. listen, let me lay something on you here. It's pretty heavy. They told me never, never, ever to disengage myself from my management rail, or I would die. But we're out of options here, so get ready to catch me. All right, on the off chance that I'm not dead, the moment I pop off this thing. On three. No, no, uh, no, okay. One. Two. That's okay. Lad, much, the, right, three. That's so high. It's Isn't oh, it really that? All right, going on three just gives you too much time to think about it. Let's go on one this time. Okay. <that Thanos doesn't knowdid concerneden> and, uh, we'll okay, ready? One. Catch me, catch me, catch me, catch me. What's Go, mom, go, go. <laughs> Nie dało się go zabrać. No, Pójść <miech> go, puść go. Puść go, nie, nie mogę go puścić. <gry saben> Iś tam. Mogę go tutaj wepchnąć. No, by tam wypadł. Nioch. przez portal, kolega. A, tam się wyłączył. Zabezpieczenie dalej. A widziałem jak to robiłeś. Nioch.

Mm, Cześć, co tam u ciebie słychać wieżyczko? Tarecie! <laughs> Open! Uuu... Uh. ciemno, ciemno. Siedzieje zły tim. Nieważne. Nie, ja nic nie mówię. <laughs> Uuu... Uh. Po przerwie. <obszarbie. śmiech> In order to escape, we're gonna have to go through her, chamber, and she will protect us if if she's um awake. wczoraj wczoraj ją zgarnąłem Okay, I'm gonna lay my cards on the table. I don't want to do it. I don't want to go in there. Don't don't go in there. She, she's off. Nope, no, no, no murder. This is murder. Chcę się nie patrzy, boi się. Uuu, patrzcie. Tak głowa gladys. No patrz, nie żyje. Podczepię cię pod nią. O, nie da się. A human, I know, I Jest takie jedno miejsce tutaj dla ciebie. Po prostu dla ciebie stworzone. Tak, tak. Pamiętajcie, pamiętajcie, co to jest. Tutaj powinienem powinieneś... wlać. Uh, strzałko, idziemy za strzałko. Ok. Ok, w to jest go, puść go, pójdź Ok, you wiesz, know uh, i jump. You've got, you've got braces on you know. your legs, so you're all although no braces on your arms though, so you're gonna have to rely on the old human strength to keep a grip on the device and, and to to do. Do. So do, do really make sure you keep a grip on me, also a note, no braces on your spine either, so, so don't land on that, um, or your head, no braces there, that could, that could split like a melon from this height, as <laughs> um, so do definitely focus on landing with your legs.

Just, well obviously you gotta look at everything else to, to no, da, find the escape pod. as soon as you look at something that doesn't say escape pod, look, look at something else, look at the next thing, alright? But don't touch anything else or look at anything Well look at other things, but don't. You understand? Can no, you see it anywhere? I can't see it anywhere. Uh tell you what, plug me in and I'll turn the lights on. I don't know what to do I Eh, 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 Let there be light. That's, not to Oh, look at that! Ominous.

Ups, nie, ja nie chcę tu spaść. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, ja się z wami żegnam. Na razie cześć. Tak, koniec odcinka. Pa pa!